Droga Izbo, drogi Wysoki Sądzie, od widzów, jakim cudem zarobiliście tymi pojazdami więcej czy szybciej niż ciężarówki? Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj zagramy sobie na najlepszym polskim serwerze w Robloxika, czyli Polish Car Driving PCD. I proszę państwa, dzisiaj muszę zmierzyć się z waszymi komentarzami, w których pisaliście, że ej Hogaty, przecież opłaca się bardziej jechać samochodem niż tirem. Czemu ty jeździsz tym tirem? Przecież samochody są szybsze niż tiry. Gówno prawda, przepraszam, przepraszam, ale no to nie jest prawda. Testowałem specjalnie przed chwilą takim Tiguanem, o którym ktoś tam pisał. I to nie jest, to jest kompletna bzdura. Dlatego wam to dzisiaj pokażę. Pokażę wam to na przykładzie Tiguana, później pójdziemy na inne samochody, bo tutaj się odnoszę konkretnie do Tiguana, o którym ktoś mi wczoraj napisał. Później, nie wiem, sprawdzimy jakieś BMW czy coś, ale ja już wam mogę powiedzieć od razu, na samym wstępie mogę wam powiedzieć, że po prostu dlaczego tirem się opłaca ciężarówką? Bo minutę mniej jedzie do Malechowa, po prostu, a później czasy są bardzo podobne, jeżeli chodzi o te pojazdy. Dobra, włączam timer, pyk, włączam i jedziemy teraz do Malechowa. Zobaczymy, w ile dojedziemy do Malechowa ze Sławna. Możemy pojechać z Darłowa też, nie ma problemu. Przedstawię wam to, kurczę, jak tak w najprostszy sposób muszę wam to pokazać, żebyście to zrozumieli. No, oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie mi pomóc w rozwoju tego kanału, zostawcie proszę łapę, suba i komentarz. Suba oczywiście ktoś, kto jeszcze suba nie ma. A takich osób dalej jest ponad 60% oglądających. Więc zapraszam do zostawienia subika do 30 tysięcy. Może się uda do stycznia któregoś zrobić, może do lutego, fajnie by było. Także możemy spróbować. Oczywiście komentarz też mile widziany. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz komentarz noga. Po prostu, noga. Tak, nic bardziej kreatywnego dzisiaj, nie wymyślę. Ale sorry, jestem po siłowni porannej, więc wiecie, jest poranek jeszcze. Dla mnie to ten, ja teraz odpoczywam i lecimy tym Tiguanem. Proszę państwa, dlaczego Tiguan jest gorszy niż ciężarówka, ale oczywiście ja mówię ciężarówka najlepsza, ta za 400 tysięcy. To jest ważny szczegół, nie? Ważny detal to jest, że dlaczego? Ponieważ, jak zauważyliście już w tym momencie zapewne, ciężarówka rozpędza się dużo szybciej do tych 200 na godzinę.
Ciężarówka po prostu jest, kurczę, trochę szybsza niż ten Tiguan. To jest pierwsze primo. Drugie primo, jeżeli trafimy na lód na drodze, ciężarówka dużo lepiej sobie z tym radzi. Po prostu Tiguanem, no jak przed chwilą testowałem, dwa testy musiałem skończyć dlatego, że na lodzie po prostu się wydupcyłem w jakieś tekstury i nie byłem w stanie z nich wyjechać nawet tym samochodem, nie? Więc nawet nie można, w niektórych momentach nie można VMAX jechać tym Tiguanem. On się tu o, do 200 może by rozpędził na sam koniec, ale wtedy w Malechowie wyląduje, kurczę, w siatce jakiejś. Więc ja też do Malechowa nie mogę 200 na godzinę wjeżdżać, bo tu jest lód bardzo często. Nie wiem, czy w tym konkretnym momencie jest. W tym momencie możliwe, że tu nie ma lodu. To jest ten plus w ogóle, że trafiliśmy na pogodę bez lodu. Ale ogólnie jest. I proszę państwa, ja wam zaraz powiem, w ile tutaj dojeżdżamy. Mam też przedstawiony od was z komentarza, przeczytam jakby jakie eventy będą w jakie dni, więc 23 już się zaczynają eventy, że Święty Mikołaj będzie sobie latał i zrzucał prezenty, więc ja czekam. Dobra, powiem wam tak, przyjeżdżam tutaj, sprawdźmy sobie jeszcze, za ile będzie ten event. Za 5,5 godziny będzie evencik, mam nadzieję, kurczę, za 5,5 godziny ja będę na meczu!
Ho, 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 ho. Merry Christmas.
Niedźwiadki, Przemyśl, Hemart grają, kurczę, w kosza w pierwszej lidze, ale 2 minuty 43 sekundy. Jeżeli chcecie, sprawdźcie, ja to wpisałem już do naszego Excela. Mam i tak dałem 2 minuty 42 sekundy, teraz 43 sekundy. To jest dojazd. A wiecie, w ile dojeżdżamy ciężarówką najlepszą? W minutę 45. To jest minuta różnicy. To jest bardzo dużo czasu różnicy.
Ho, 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 ho. Merry Christmas.
Teraz Stary Jarosław, okej, to dostaliśmy najgorszą trasę, której nie mam za bardzo opisanej, ile czasu zajmuje. Wiecie dlaczego? Bo Stary Jarosław jest o tyle ciężki, że ciężko stwierdzić, którędy najlepiej byłoby jechać. Moim zdaniem chyba przez Darłowo jednak, trochę szybciej by było. W sensie tamtędy na skróty, of course, ale zobaczymy. Policzę od razu ten Stary Jarosław. Po prostu Starego Jarosławia czy Jarosława nie dostawałem za bardzo na ciężarówce. Dostałem podczas godzinnego testu, który też możecie znaleźć na moim głównym kanale ostatnio. Godzinny test zdobywania prezentów tą najlepszą ciężarówką był zrobiony. A też jest fajny podcast z Shepardem, do którego też zapraszam. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. A nie wiem, czy wspominałem, że oczywiście link do G2, Instagrama, Discorda też macie w opisie pod filmem, jak coś, to zapraszam. No, ale powiem wam, że O kurczę. Że ani razu dostałem, nie, przepraszam, dostałem raz ten stary Jarosław, dojazd do starego Jarosława, tylko był o tyle problematyczny, że się tutaj zakićkałem, bo chciałem przelecieć przez tory i nie doszło do tego wyjazdu do końca, także musiałem go zanulować. No ale to będzie dalej niż Krupy, więc to i tak, wiecie, opłacalnością ten stary Jarosław raczej nie będzie top of the top, niestety. Raczej będzie, i tak pewnie będzie lepszy niż Darłowo, obstawiam. No, ale powiem wam tak, wstępnie, jak już przejechałem sobie tę trasę na Krupy dwa razy, tym Tiguanem przed chwilą, no to czasowo mniej więcej tyle samo czasu zajął mi przejazd Tiguanem, co ciężarówką najlepszą, więc gdzie tu, kurczę, powiedzcie mi, czego ja nie widzę? Gdzie jest opłacalność jazdy samochodem w porównaniu do ciężarówki w takim razie? Jeżeli samochodem dojeżdżamy do celu w ten sam czas, ale do Malechowa dojeżdżamy minutę szybciej ciężarówką. O, tu jest lód chyba w ogóle, bo nie byłem w stanie wyhamować, powiem wam, w tym miejscu. Kompletnie nie mogłem wyhamować. Tutaj też, co jest? Kurczę, strasznie źle się jedzie przez ten fragment. Okej. Ciężarówka jest o tyle fajna, że ona super startuje, ona ma dobrą moc przy startowaniu. I to jest w niej naprawdę dobre. I się nie boję, o, że polecimy na plecy tak jak teraz. Właśnie. A ciężarówką to ja na full speedzie tutaj to wszystko robię, nie? Także patrzcie na to, ja teraz jeszcze gorszy czas będę miał na Krupy bym miał gorszy czas, a co dopiero na stary Jarosław. Przecież zaraz będziemy trzecią minutę jechać z tym prezentem. Także no, to jest masakra. Dobra, 23 grudnia są te dropy prezentów przez Mikołaja robione. No ja się nie wiem, czy załapię, ale może wy załapiecie się na live'a. Właśnie, chociaż kurczę, wy to zobaczycie już 24, a ja może tego live'a 23 jeszcze zrobię, ale 24 może też, bo trzeba zarabiać, nie? O, właśnie, ty, bo jak 24, no to wesołych świąt. Mam nadzieję, że dotarliście do tego momentu, możecie mi też także życzyć, będzie mi bardzo miło. Z tego powodu oczywiście wesołych, fajnych, radosnych świąt. Mam nadzieję, że przede wszystkim w dobrej atmosferze i zdrowiu sobie spędzicie. No oczywiście przy okazji jakieś fajne prezenty też dostaniecie. Ciekawe, dobra, ej, okej, ja obstawiam, że chociaż jedna osoba z oglądających ten odcinek dostanie robuxy pod choinkę. Można dostać robuxy pod choinkę, nie? O kurczę, a to tam daleko, myślałem, że gdzieś tu blisko. I że ten stary Jarosław jest bez sensu kompletnie.
Mega daleko do tego starego Jarosława. Okej, no daleko fest. Trzeba by było przetestować jeszcze drugą trasę właśnie od Sławna jakby. Kurcze pieczone. Tutaj deliver, dobra i tak 4 minuty powiem wam. Czekajcie, ja dostałem 6 prezentów? Za stary Jarosław? Okej, czekajcie, to się jednak zmienia. To jednak zmienia postać rzeczy. Na stary Jarosław. I prezentów było 6. No dobra. 4 minuty powiedzmy. Okej. Ty, no to jakbym faktycznie w 4 minuty zarobił 6 prezentów, to to będzie minimalnie lepsze niż zarobienie 3 prezentów w 2 minuty jadąc z Malechowa do Sławna. I to faktycznie byłoby dobre. Ej, ej, ej. Bo ja nie wiem, czy oni dali teraz jakiegoś boosta już po prostu, nie? Tego nie wiem. Dobra, to teraz tak, lecimy do Darłowa. Może, bo z Darłowa, powiem wam, było tam 2 sekundy szybciej tym Tiguanem. Ale Tiguan jest nieopłacalny, już to sobie obczailiśmy. Teraz pojadę może jakąś BMW-cą. 27 boosters will be available to purchase for 25-30 prezent. Czyli będzie można jakiegoś boosta sobie kupić, pewnie do zarabiania z tego co widzę, na pewną ilość czasu na publicznych serwerach za 25-30 prezentów. W ogóle to cena też spora. Dobra, którym BMW jedziemy? 230, 205. Jedziemy szybszym w teorii. Pojedziemy szybszym BMW. 30 grudnia ma być tracker delivery for 4 plus presents. Będzie więcej and price drop on some event vehicles. Czyli co, będzie po prostu zwiększone zarabianie, tak? 30 grudnia, 3, co to jest? 3 stycznia i grając citizenem, czyli po prostu mieszkańcem, będzie można dwa więcej prezenty zarabiać za przesyłki, więc spoko. I 6 się o 19 ponoć kończy. Także takie informacje mi tutaj zostawiliście na pewno. A ja teraz muszę zostawić. Tak, robię pyk, włączam, włączam i jedziemy, proszę państwa, z Darłowa. Teraz jedziemy BMW. Let's go. Ja w tabelce rozdzieliłem jakby ciężarówkę do tych innych samochodów, także też znajdziecie sobie to w tabeleczce. Oczywiście tabelka dostępna jest pod niektórymi starszymi filmami, a przede wszystkim tabelka dostępna jest na naszym Discordzie, do którego zapraszam. Link oczywiście macie jak zwykle w opisie pod filmem. I tam na Discordzie musicie wejść sobie chyba w inne gierki. Powinna być przypięta wiadomość mówiąca właśnie o tym, że W sensie mówiąca o tym, po prostu jest przypięty link do Excela, okej. Dobra, BMW może być już lepsze niż ten Tiguan. Pytanie brzmi, czy ja BMW nie będę miał kraksy jeżdżąc 200 na godzinę, nie? Bo BMW, trzeba przyznać, się rozpędza dużo szybciej. I to jest ta przewaga BMW nad Tiguanem. Ale pytanie brzmi właśnie, jak to będzie działać w stosunku do śniegu, lodu, do wywalania się. No i trzeba brać pod uwagę, że w dalszym ciągu no to jest minuta straty. Na Tiguanie była minuta straty do ciężarówki tej najlepszej, więc to nie jest tak mało. Dobra, tutaj trzeba zwolnić do tych 60, proszę bardzo. I już sobie jedziemy znowu, szybciutko. Spróbujemy może tutaj przeciąć w prawo. Chociaż kurczę, przecinanie przy tej prędkości nie jest też najlepsze, najzdrowsze. O, dokładnie, jeszcze BMW właśnie, to jest ten problem, jak już wypadniecie z trakcji na BMW, to ciężko będzie wrócić później do normalnej jazdy. Ale spróbujemy sobie przeciąć tutaj całkowicie tę drogę. Tam i tak na skrzyżowaniu prawdopodobnie byśmy wypadli. Więc to jest też inna sprawa. Jeszcze spróbujemy ten BMW ze Sławna, powiem wam, bo to mnie ciekawi. Dobra, let's go. Jedziemy, jedziemy, spokojnie, tylko tutaj właśnie też jest lód bardzo... O, jest lód pojawił. Właśnie się ten lód pojawił. I to jest ta siatka, na której się kończy przez ten lód, widzicie? To jest ten problem. Ten lód przed Malechowem stwarza nam taką sytuację, że samochodami bardzo często kończymy na tej siatce, nie? Więc kompletnie się nie można rozpędzić wtedy. Nie, no powiem wam, że nawet co z tego, że tam trochę nadrobiliśmy, później straciliśmy. Znowu będzie 2,40 praktycznie z dojazdem z Darłowa teraz tym razem. No tak, no 2,40 dosłownie, więc to kompletnie BMW można... Tak, BMW, dojazd do Malechowa czy z Darłowa 2,40, no 2,40 też z Darłowa. 0,240. Okej, a te dojazdy powinniśmy tutaj zmienić. Dobra, to muszę tę tabelkę troszkę zmienić jeszcze. Na Stary Jarosław, bo to w sumie są niepotrzebne te, niepotrzebnych jest więcej tych samych rzeczy. Dobra, to sobie zmienię już po odcinku. Teraz dostaliśmy do Sławna. Okej, to może być ciekawy. Ciekawy wynik, może być do Sławna. Może do Sławna, wiecie, okaże się, że jedziemy dużo szybciej, ale no widzieliście, ja ciężarówką dojeżdżam do Sławna w 2 minuty.
Więc jak bardzo szybko musiałbym tym jechać. Szczególnie, że jak zauważycie, tamta ciężarówka naprawdę jest dobra. Tamtą ciężarówką rozpędzamy się do 200 na godzinę. Tutaj BMW się rozpędzamy do 200, ale tylko raz na jakiś czas, nie? To nie jest tak, że my cały czas 200 wyjedziemy. A patrzcie, na lodzie ciężarówka jednak jest dużo lepsza niż to BMW. Więc jeszcze raz do wszystkich osób, bo było ich ostatnio sporo. Ja się naprawdę zdziwiłem. Do wszystkich osób pytam poważnie, bo ja jestem głodny wiedzy, ja jestem głodny faktów przede wszystkim. W jaki sposób wyszło wam, że niby samochodem jest szybciej, nie? Niż ciężarówką. Co zrobiliście? O, tu znowu lód był, by the way, którego nie widzieliśmy i nas trochę wywalił. Jakim cudem wy dojeżdżacie szybciej samochodzikiem, kiedy ta ciężarówka naprawdę się dobrze rozpędza potężnie? Tutaj też będzie lód. Musimy wyhamować jeszcze. Dobra, już oczywiście abstrahując od ludzi, którzy piszą takie dyrdymały w komentarzach w stylu: no ja w godzinę zarobiłem 80 prezentów. Zesrałeś się, chłopie, na rzadko w komentarzu, a nie zarobiłeś w godzinę 80 prezentów. Zarabia się bardzo mało i trzeba mega dużo godzin poświęcić. Ja się teraz zastanawiam, czy ja w ogóle jeden pojazd zdobędę, nie? Jak odpalę live'y, to może faktycznie na live'ach uda się dozbierać, ale będzie mi ciężko. Wiecie, taka normalna, casualowa osoba nie ma tyle czasu, żeby poświęcić na zdobywanie tych pojazdów i to jest problem, bo ja bym bardzo chętnie sobie potestował te wszystkie pojazdy na odcinkach, ale realnie nie jestem w stanie zarobić na nie, nie? Tak jak powiedziałem, jak ja zarobię na jeden, to ja już będę się cieszył. A to i tak będę musiał poświęcić dużo, dużo więcej godzin niż normalnie bym poświęcił w tej grze. Także to jest ten problem. Dobra, ciężarówką zawsze sobie tędy wjeżdżamy. Bez większych problemów, dobra, BMW też dało radę tu wjechać, ale powiem wam, ciekawostka, proszę państwa. Już BMW na ten moment ma trochę gorszy czas niż ciężarówka <laughs> w dojeździe do Sławna. Więc w jaki sposób, jeszcze raz powtórzę pytanie. Droga Izbo, drogi Wysoki Sądzie, od widzów, jakim cudem zarobiliście tymi pojazdami więcej czy szybciej niż ciężarówką? 2,36. BMW dojazd z Darłowa, dojazd do Malechowa, dojazd na Sławno 02,36. Okej, okej. No dobra, no dobra, dobra, to tak to wygląda. No, także kurczę. No ciężko, ciężko, powiem wam, żeby tu było lepiej. Dobra, ja wam pokażę jeszcze na koniec, bo kurczę, to trochę czasu zajmuje. Pokażę wam teraz różnicę. W tym filmie zobaczycie różnicę pomiędzy tymi dwoma drogimi pojazdami, a najlepszą ciężarówką. Po prostu. Zobaczycie i mam nadzieję, że uwierzycie teraz.
Bo różnica jest, jak widać, ogromna. Dobra, zaczynaliśmy z tego miejsca jakby, siedząc w samochodzie, więc tutaj też będziemy w pojeździe sobie siedzieć. Zobaczymy, ile nam wyjdzie. Oczywiście tutaj timer też sobie odpalam. Aczkolwiek jeżeli chodzi o przejazdy ciężarówką, to już wielokrotnie je robiliśmy. Teraz dostaliśmy też najgorszą pogodę. Trzeba przyznać, że na przykład Tiguanem nie mieliśmy prawie lodu. BMW przez pewien czas też nie mieliśmy lodu. A ciężarówką jedziemy w najgorszym terenie, nie? Najgorsza pogoda. Jeszcze większą mgłę, albo nocy jeszcze jakby było, ale to już wiecie. To już inne warunki. Właśnie przejechaliśmy po pierwszym lodzie ciężarówką i już mamy 200 na godzinę. Ona się rozpędza milion razy szybciej niż to BMW zafajdane i ten Tiguan. Jedziemy znowu po lodzie, by the way. I patrzcie, jak szybciutko lecimy. No nie ma opcji po prostu, że przebijecie tę ciężaróweczkę najlepszą. Teraz jest tylko ten minus, że ja mniej widzę na drodze przez to, że jest... O, teraz wypadłem, ale to tylko dlatego, że w sumie mniej widzę i nie widziałem, jak przejazd zrobić pomiędzy tymi pachołami. Tylko dlatego, plus oczywiście lód i 200 na godzinę, bo V-Maxa tam cisnęliśmy prawie. Także to jest jedyny minus aktualny, który zrobiliśmy, ale w dalszym ciągu, no, jesteśmy zdecydowanie szybciej. Mnóstwo czasu szybciej po prostu. Mnóstwo czasu tutaj zaoszczędzamy. Okej. I patrzcie, nawet jadąc mega szybko, nie wpadliśmy w barierkę, a byliśmy na lodzie. Wpadłem w poślizg oczywiście, nie? Żeby nie było. Był w poślizg wpadany. Mogliście to zauważyć. O, tutaj się wykręcę. Nawet idealnie nie jadę. Nawet tamtymi lepiej sobie przejechałem, powiem wam, niż tym jadę. I tym mamy minutę 56 w tym momencie. Więc mamy co najmniej 50 sekund różnicy. O, Stary Jarosław. To jest ciekawostka. Pojedziemy na Stary Jarosław tym razem. No nie wiem, może przez Sławno faktycznie pojadę na ten Stary Jarosław. Na Sławno 2 minuty plus. Kurczę, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czy tamtędy powinienem jechać, czy tędy. Zrobimy sobie, wiecie, to bardzo podobny byśmy mieli czas. Czy tym pojazdem, czy innym, więc możemy przetestować przy okazji. Ale już widzicie tutaj? Ja się rozpędzam na pełnej, na lodzie właśnie przejechałem. Po lodzie jechałem i nie było żadnych problemów w ogóle. Jedziemy sobie 200. Tutaj minimalnie sobie powinienem zwolnić, ale to teraz powinienem bardziej zwolnić. Chociaż nawet nie powinienem zwalniać, szczerze. Już tak zwolniłem, żeby nie palnąć, ale nawet nie powinienem. I znowu jedziemy 200 na godzinę. Tutaj co chwilę mamy fragmenty, w których jedziemy 200 na godzinę tą ciężarówką, nie?
To bierzcie pod uwagę. To hamuje dobrze przy okazji. Po lodzie znowu jedziemy, by the way. Nie czuję w ogóle różnicy, czy jechałem właśnie po lodzie, czy nie. To są tylko niektóre fragmenty, kiedy faktycznie na tym lodzie wypadniemy ciężarówką. I to zazwyczaj jak ja bardziej zdupię coś, niż faktycznie, że to ma aż taki wpływ. Ja bym chciał tak szybko jechać BMW, jak teraz jadę ciężarówką. Naprawdę. Chciałbym, no ale tak się nie dzieje. Tak się po prostu nie dzieje, moi drodzy. Także tutaj już zwalniamy, bo jest oczywiście fotoradar. Tędy się nie pakujemy, bo jest bardzo duża możliwość, że się wywalimy, po prostu głupio. No, ja sobie zjadę tędy, jeszcze widzicie tędy. I już dużo szybciej jesteśmy w tym fragmencie niż BMW. Mniej więcej 20 sekund przewagi mamy ponad. A, i chyba swój najlepszy czas nawet zrobiłem w dojeździe na Sławno, bo mamy minutę 55, więc bym pobił swój rekord teraz. Okej, no to teraz się wywaliłem, więc straciłem czas. Patrzcie na to. Przypomnę, BMW jeszcze bym na Sławno nie dotarł, w sensie do choinki. BMW miało 2,36 jakoś? Czy ile tam do tego Sławna? <laughs> Kurczę, patetik po prostu, patetik. Jedziemy. Jakby to Omniman powiedział, patetik. Lecimy na Stary Jarosław. Tutaj jeszcze liczyć, że nie będzie żadnego fotoradaru, lodu i w ogóle się okaże, że jednak trasa przez Sławno będzie jeszcze lepsza. No i oczywiście trzeba dobrze jechać. No ale sobie ciśniemy dwie paki. Proszę bardzo. Odmutuję sobie nawet to na ten moment. Liczymy, że nikogo nie ma. Oczywiście gramy na pustym serwerze, więc sobie pozwalam trochę więcej niż na zwykłym. No ty, no okaże się, że dojadę pewnie w te 4 minuty, bo to akuratnie, jeżeli o to chodzi, to myślę, że dużej różnicy nie będzie pomiędzy tym pojazdem a faktycznie tamtym Tijuanem na Stary Jarosław. Chociaż... Czekajcie, bo to już tutaj jest Stary Jarosław. Dobra, jednak może być różnica, przepraszam bardzo. Tylko teraz pytanie, czy różnica polega na tym, że pojechałem trasą przez Sławno, czy pojazd. Dobra, 30 sekund różnicy jest. Także, no okej. 6 prezentów, proszę państwa, z tego zarobiliśmy. Także 0, 3, 30, 6 prezentów. Malechowo, Stary Jarosław. Proszę państwa, no to to jest chyba nowa, najbardziej opłacalna trasa, na to wychodzi. No dobra, w tym odcinku to było na tyle. Wytłumaczcie mi, jak wy zarabiacie prezenty, no i wesołych świąt. Hejka!